No, z tego zaczynam poranek. Leosiowi na szybko jogurt. Kawa mi się skończyła, muszę pić rozpuszczalną. W tyłku ja to mam, moi drodzy, że ja dzisiaj spałam tak mało. Dzisiaj moje dziecko ma urodziny. 2 lata. 2 lata. Ja nie wiem, jak to zleciało. Naprawdę, jak Boga kocham. Do starego mówię, może pójdziemy tam, nie teraz, bo jego nie ma. Jak wróci i tam odświętować 2 latka. A stary mówi, to przecież to tylko 2 lata. To on tak nie będzie tego pamiętał. Chłopy, kuźwa. Chłopy. Jadę po torta. No, na 8 rano torta mam. Później przyjaciółka mnie doprowadzi do porządku. Umyję się tam, tak. Wrócimy do lasu. Syn mój śpi. No. Boże, jaka ohydna kawa, kurde, rozpuszczalna. Ble. Wszystko w jednym zdaniu. Tak. Słuchajcie, ja też coś tam trochę posiadam. Mam aż dwa, trzy, cztery pędzelki. Nie, trzy pędzelki i ten. Trzy pędzelki mam ze sobą, tak. Właśnie takie kosmetyki posiadam. Givenchy. Aha. No, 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 no. Dzisiaj będę człowiekiem, zrobią ze mnie człowieka. Trochę. A i chcę wyglądać naturalnie, tak. Życzę sobie. Będziecie mówić, czy jadę na rowerze. No ty, po torta. Nie ma, no na rowerze nie jadę. Jeszcze taka dobra nie jestem. Nie ma co. Ech, trzeba oszczędzać na taksówki, ja wiem. Nie taksówka, mam to Bolt. No, dziękuję. Pa. Patrz, biegają. No, jechać bez Leona, słuchajcie, bez dziecka to jest całkiem, całkiem inaczej. No, jadę po torcika. Po torcika jadę później. Jadę się myć. Tak, to musicie wiedzieć. Leon mój śpi, tak jak mówiłam, on później się kładzie, no i dłużej śpi. Ale mnie niestety to nie dotyczy. Mówią, jak masz małe dziecko, to musisz z nim też spać. Jak on śpi, to ty śpisz. Tak, kiedy nie masz 400 spraw na głowie, to tak można robić. Boże, jaka piękna jesień. Wiecie? Naprawdę. Ale chałupinki, matka kochana.
No, tutaj zamawiam sobie torcika. Torcika tutaj zamawiam, Boże, jak pięknie. Ale nagram tego słodziaka. Jejku, jaki śliczny, cudo. No cudo. Boże, no kurde, zobaczcie, jak pięknie. No. Nie trzeba się śpieszyć. Boże, A to i bardzo dobrze.
Mnie też się nie śpieszy.
Tak, tak, nie ma co się śpieszyć z tym. Absolutnie. Że jakiś śliczny, nie mogę. Tak, tak, nie, no to te kredyty to po prostu to coś niesamowitego. Ja mówię, oddać 2 miliony teraz złotych za 700 tysięcy to jest... Nie, nie.
Przebite naprawdę.
No kurde. To my tak usiedliśmy i to była taka decyzja, no dość poważna, że nie, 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 nie. To lepiej przeboleć, lepiej jakoś tam oszczędzić, odłożyć i dłużej, dłużej pomieszkać w tych gorszych warunkach, ale nie płacić, bo to jest oszustwo po prostu już. Za takie ceny.
To jest 2,5 raza więcej.
2,5 razy więcej. Już nawet nie dwa razy, jak było, a 2,5 razy więcej. No to. A jeszcze, a to jeszcze oczywiście nie jest stała stopa procentowa. Zmienna. Tak.
No nie wiadomo, co będzie.
A no na pewno nie będzie lepiej. Ja szybko. Przyjaciółka prosiła mleczko, więc wezmę mleczko i wpadam się myć. Gdzie to mleko tutaj? Może by tylko torta nie zniszczyć. O Jezu. No. I ta Alpro jest tylko w Biedronce. O, jeszcze no, wszyscy się zachwycają moim tortem, oczywiście. Albo mną. Ja nie wiem, czy mną, czy tortem. I będzie i tym, i tym. O Jezusiu. Więc zaraz szybko się umyję. I to dosłownie szybko. Po prostu błyskawicznie. Wysuszę łeb.
Ja tu jestem od Strony tego nowego apartamentowca.
Umyję się. I już będę.
Tam dla kotów zwierzyna.
Zwierzyna dla kotów. Opowiedziałam panu swój cały życiorys, że biorę rozwód 15 razy przez ten dom pieprzony, przez tę budowę, przez to wszystko. A to dosłownie. No, ile razy ja już brałam, dostałam rozwód przez to. Ja już rzygam naprawdę w tym domu. Bez jaj. Przyjaciółka mnie chyba wygoni kiedyś. No. Niestety. Albo niestety. Boże, jak wyglądam strasznie. Matko, wstyd w ogóle na ludzi pokazać. Luksusy. Naprawdę, luksus. Niebieskiej ziemi. Ach.
No, tyle. Boże. O, Boże, czuję się naprawdę jak człowiek normalny. Jezu. Czego mi brakuje w domu, to panoramnych okien. Takich dużych, no. My mamy takie wszystkie małe okieneczka. A te panoramne okna, owszem, je, kurde, umyję, ale ogólnie są piękne. No, bardzo. Kolor ładny tego Dysona, nie? Kurde. Już mi się mój czerwony nie podoba. Kupić nowy? Nie, nie, w życiu. O, no. Włosy umyte. Już nawet nie chcę mówić, ile przyjaciółka razy dziennie myje to lustro. Nie, nie, ja rozmyśliłam się. Nie chcę takiego dużego w wannie. Przecież go ciągle trzeba myć. Dajcie spokój, no właśnie ja tutaj do swojego nagrania to robię, no. Baza, tak?
Что ты говоришь? Намазали, все.
Тільки не я, знаєш, за дуже косметику вижила.
Да не, ну тебе просто не сильно нужно было. Сказала, мне сухое лицо, ну, как у меня, а оно у тебя вообще не
Не, мне кажется, что сухая.
Да? Ну, чуть-чуть. Давай.
Ну, то Dior пахне, класно. No, nie?
Этот еле запачкан внутри тоналкой. Надо его наносить. Все.
Це універсальне, значить до всього, до всього, всього.
Угу. Чуть-чуть. <laughs> Пальчика так тик-тик-тик. Да.
Господи. Ну так не делай. Это easy. No. Я вмію вимовити Hourglass.
Угу.
No. Rzęsy.
O. Cyk. Nie muszę przedłużać nawet. Cyk. O. Cyk. Spoko loko.
Вверх. Стрельнет немного.
No, ładnie, ładnie błyszczy, no. Na wszystkie 300 zł. Polina! No, no piękna. Patrzcie, błyszczy na wszystkie pieniądze. Nie wierzę, że już 2 lata jestem mamą. 2 lata, ludzie. Ludzie, 2 lata. Kumacie to? Wy kurka kumacie to czy nie? Bo ja nie. Chodź tu, Polina. No. A ja tutaj specjalnie wychodzę sobie z pieskiem. Fajne uczucie, super, ale na co dzień bym w domu nie chciała. To jest naprawdę bardzo, bardzo duży obowiązek. Ja już mam dosyć obowiązków. Chłopaki na mnie tak się patrzą, no, obracają się tutaj, myślą sobie, co za lala idzie, Jezu, poderwałbym ją. No, aha. Ja też bym poderwała taką kobietę jak ja. Kurde, zaradna, pracowita, ładna, mądra, inteligentna, popularna. Kurka. Stary to mój jak się żenił, to na pewno nie myślał. Żenił się 98 kilo, laska z Ukrainy, z papierami ukraińskimi, w ogóle pracowała na najniższą krajową, pisała, te, no okej, pisała projekty do Unii Europejskiej, spoko, praca, tak. Moje stanowisko się nazywało koordynator projektów unijnych. O, tak. Nie było to źle, nie. Wypłata tylko nieodpowiednia, ale... A teraz? Ludzie, no on cały w szoku. Nie dziwię mu się. Tarara, jaki amulet piękny, nie? A buty, a pies, jest. Dalej, zmień specjalisty. Zły specjalista, tak. Od gdyby postawił 800 diagnoz dzieciakowi, to by był dobry. Jest zły. Leon mu się leniwi po prostu mówić. On jest gotowy, tylko się leniwi. Leni się, leniwi. My wszystko za niego robimy, jak tylko paluszkiem wskaże. I tyle. Teraz już całkowicie inaczej z nim będę postępować.
Бронзер собрала.
Łysy człowiek.
А ну-ка. Нормально, да?
А я не бачу.
А,
А як же? 100 właśnie do pewności. No. No, ciuchy są, wszystko jest, kurde. No, buty nawet są. Tururururu. Kurde, sama piękność. No. No, czas goni.
Вот такого, потому что она понимает, что кто-то что-то может.
Приветики! З днем рождения! Сын, дивись!
Маш, Маш, презентик.
Леон! Дивися, дивись, який іграшка, яка, синочок. Ага, бере.
Для тебе.
Синок, дивись, яка машина. Іди сюди. А. Chodź. No chodź. Tak, samochód przyjechał tam, tak. Ty z maszyny przyjechał. No. Wow, super. Ale super, synek. Piękny samochód. Oj, jak to ciężko. Tak się robi content. Oj, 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 що ти закочиш за котун? Мерлін Монро. Nie? Święty Boże. Oh my God. Boże śmierć. Raz, dwa, raz, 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 raz.
Анка.
Мам, в Париж їдеш з нами? Jasna cholera. Czekaj, syna. Tak. O, poszło. Jest. Czekaj. Źle idzie. Zaraz. Ale masz zabawek. Ojciec ci kuchnię później zbierze. Bo ja to nie mam nerwów na to. Albo babcia zbierze. O, babcia zbierze. Що, babcia? Диви, що мама зробила. Бачиш? Та ти що, син? Клас! Памперс дай бабі.
Чекай, хоче сідати чи що?
Сідати буде? Так. О, ой, то так можна.
О, людоньки. А люди, ти що, мам? Ти що, син?
Я що, машина в руках.
Леон, ти що? No, kurczę, i teraz stary ma już swoje miejsce, nawet ładowarkę będzie miał blisko, no. No, właśnie wycieram sobie ze swojej pięknej siłowni kurz. Tak, Leon ma mój katar. I chyba ma gorączkę. Na urodziny. Kurka. Ajajajajajajaj. Kurczę, ile jeszcze nam ciuchów dała przyjaciółka. Jezu. Dobra, ja się kurde kiedyś wykończę. 11 godzin zostało. Moja malusiutka dziecina zasnęła. Kochana. Wszystkie prezenty są nieważne. Ważne, żeby dziecko było zdrowe. Kawka właśnie. Leon, nie wiem, czy on ma przeziębienie, czy co. Padało strasznie, nie udało się w ogóle tam coś pyknąć, ale nie wiem, co moja przyjaciółka z tego wyciągnie. Ale on znów przeziębił się. Jasna cholera, to wyjście takie, taka socjalizacja jest super, tylko właśnie no są skutki. Więc teraz śpi. Ja się zabieram za przerzucanie na nowego iPhone'a. Boże, się będę miała całą noc. Ale przed tym muszę do banku. Tak, muszę jeszcze wyjechać, kurde. Trzeba było się zabrać z przyjaciółką, gdybym wiedziała, że on zaśnie. Babci mówię, babcia tyle masła dała. Mama, ty dała realnie tyle masła. Tyle masła dała i jedno jajko zje. Ja mówię, mamo, zjedz więcej jajek. Mniej tego masła i... A zobacz, ile ty jesz. A później mówię, a jeszcze torta zjem. No tak, na dwa jajka nie ma miejsca, ale na tort to już tak. No mamo.
Мели, мели.
Але не мели, бо така правда. Ти одне яйце хотіла з'їсти. І масло на два пальці.
Ну, два пальці, що ти мелиш?
Babcia nie pozwoliła nagrywać już. <laughs> Je chleb z tortem. Mamo, jak można торт намастити на хліб? Вуглеводи з вуглеводами. Kurde, patrzcie, jaki cukiereczek, nie? I ten w środku tam, i ten. No, nie mogę tak bardziej przekazywać emocji, no bo martwię się o Leosia. Ale no, kurde, iPhone, no, robi wrażenie. Kurka, muszę szybko polecieć, bo bank, kasa czynna jest do 16:30, a ja nie wiem, czy dojadę rowerem. Jasna cholera. No i co z tego? Mamo, відчепися. Jezus, moja rybka.
Приветики. Приветики. Obudził się. Все, пока, сыночек. Пока, бабулина. Ciao. No i kurde, kiedy my robiliśmy nagranie, padało strasznie. Tego Leona też i denerwował deszcz i też on źle się czuje. Teraz już lepiej, gorączki nie mam. Mleczka się napił, nic nie podawałam mu, ale leki są w domu. Jeszcze zaraz dokupię, bo te paseczki takie się skończyły, wiecie, te aromatyczne. Kawę muszę kupić, bo kawa mi się skończyła, a ja kurde, leki i kawa to jest w ogóle, jak nie ma w domu, to to jest koniec świata. No i jak ja będę używać tego iPhone'a, jak on jest niezabezpieczony i szkło nie naklejone, znaczy folia, bo szkła nie kleję, bez sensu, absolutnie. Folię nakleić z przodu i na kamerę z tyłu, bo z moim Leonem i z moim szczęściem, jak tym aparatem, nie ma mowy. Więc muszę do banku, do Fokusa nakleić szkło, kupić jeszcze do domu leki. Ja pierdzielę, no i nie pada, ale chociaż dobrze, że nie pada, że nie będę mokra jak szczur. No, ruszam się jak cholera. Tort dobry był, no. Szkoda, że Leo się go teraz nie spróbował, ale wieczorkiem z herbatką mu zrobimy. Kurde, jednak dobrze, że nie pada, słuchajcie, moi drodzy. Stary dzisiaj właśnie wisi teraz u mnie na słuchawce. Nie dzwonił, nie przeszkadzał, tak. Wierzę, że ona pracuje, nie, stary? Tak, wierzę, że ona pracuje, siedzi cicho, tak, siedzi i jest. No, więc kurde, nie wiem, czy zdążę do banku. Muszę. Trzeba nadusić, Patryk, na gaz. Muszę na gaz nadusić. No, motywacja. Dobra, dobra, zdążyłam do banku dojechać. Moi drodzy, nie zrobię tak źle. 18 minut? Niecałe? I nawet się nie zapytałam, że tak, <laughs> wiecie. No.
No i nie błyszczę jak psie jaja.
Kurka, ale mili doradcy ogólnie w banku, no. I naprawdę, no, po to on, może nie po to oni są, ale jeżeli takie fajne rady ci doradzają, jak to zrobić, to ty, dziadek, idziesz. No ludzie nie patrzą, kurde, pod nogi, jak depczą. Wcale. Wcale. A później leżą na Wrocławskiej, dosłownie. No, ja sobie elegancko jadę, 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 jadę. Ach, kurde, jego mać musiałam jeszcze wypłacić. Dobra. Później to zrobię. Tak mi się tak.
Czy może mama konto moje otworzyć? Nie każdy bank w ogóle im to pozwala. I nie wiem, jak jej przenieść. Nie wiadomo, co to będzie, nie? Na tej Ukrainie. Jakie te pieniądze przenieść z Ukrainy tutaj. No. Piękny koń. I ja właśnie depczę do Hot Wheelsa, tak? Nie no, muszę to kupić, no bo ja przecież zawału dostanę, jak ja nie będę korzystać jeszcze parę dni z tego iPhone'a. Nie ma mowy. No. Ojejku. No i idą o taki. Nie wiem jak wy, ale ja w kiblu zawsze muszę zrobić nagranie i zdjęcie. Dobra, pójdę tego pana ubiorę teraz. Całkowicie. O! Ile tego jest tutaj, matka.
Albo przezroczysta, matowa, albo ta prywatyzująca.
Aha.
Prywatyzująca to jest taka, że na wprost nie widzimy, ale pod kątem mamy czarny.
Ubieram, ja nawet nie dotykałam go, kurde, dopóki nie ubiorę, bo to przecież można...
Nie? Bo smyczka to bardziej na szyję.
No, coś takiego, no. O, soczewki są pod kolor. Tak.
Pod kolor.
Tak. Jestem teraz bez... Tak, co ja bym chciała, co bym chciała, co bym chciała. Aha, tak, muszę eSIM-kę ogarnąć, bo wiecie, iPhone teraz jest bezkartowy. Bez... Kawę sobie kupię do domu. O, Dawidów? Cibo? Jakie piękności tutaj. Bym mogła. Bardzo, bardzo łagodną chcę kawę, taką po prostu...
Do jakiego parzenia?
Maszynę mam do kawy i ja mam tą niebieską, fajne, mildę, czy jak ona się nazywa, taka niemiecka. Wiem, że wy jej nie macie, ale coś w tym kierunku, coś bardzo takiego.
Brazylijską mamy najdelikatniejszą. Pani założyć?
A nie, nie trzeba, bo tak mąż kupuje to wszystko w Niemczech, ale to...
4,99.
Dobra, nie biorę. Nie ma mojego tego, co... A, chwila, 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 chwila. To może? Z orzechów ziemnych. Kremowe, bym chciała crunch. Albo, no dobra. Wezmę to. Nie, chcę crunch. Siłamy teraz ja? Właśnie się śmiałam, że ktoś tam nagrywa, no kupię to, albo nie tamto, to pasuje, to nie pasuje. No, sama coś nagrywa. Teraz tak, gdzie jest apteka? Muszę jeszcze apteczną sprawę załatwić. Ja znów się zgubiłam w tym fokusie. Jasny gwint. Dosłownie. No, samochodziki, ale widzę, że na przykład Leoś nie interesuje się za bardzo u mojej przyjaciółki tym elektronicznym samochodzikiem. Też nie za bardzo, o, ludzie kupują tutaj iPhony, wszystko. Nie za bardzo interesuje się teraz, no jeszcze nie czas z tym motorem, więc nie będę mu auta elektrycznego kupować, nie, bez sensu po prostu.
Tak, o, jakiś protein jest. Dzień dobry. I laktoferynę.
Kropelki czy
Zapłacę kartą. No. Chory tutaj, nie? Kurde, zapomniałam. No oszołom, jestem oszołom po prostu. No mówiłam, jak nie masz w głowie, to masz w nogach. I to jest prawda, jak nic. Jeszcze gdzie jedziesz? O, ja mogłabym też rowerem rozwozić to jedzenie, słuchajcie. No. Wprawę mam. Wprawę mam. Aktywność by była i pieniądze by były, a to jeżdżę tak sobie po prostu za darmo, nie? Dobry. No lubię ten dźwięk, lubię. Nie kontaktuję normalnie dzisiaj. Całe myśli tylko, kurde, jak Leon, co z Leonem. To jest takie w ogóle, nie, że ja jako egoistka w życiu bym kiedyś, że ja myślę teraz na pierwszym miejscu o kimś innym, a nie o swojej dupie. No i to jest właśnie te dzieci, kurde, zmieniają. Ja nawet o iPhone'ie nie myślę, wiecie o tym? O, żeż, kurde, jego mać, nie no. Sprawdziłam u mamy, u Leona wszystko w porządku. On śpi, najadł się, gorączki nie ma. Mogę pójść popływać. Super. <laughs> Dobrze ci wyglądam. Dziękuję. Nie no, to jest dla mnie, kurde, też bardzo ważne, bo to też jest zdrowie. No ludzie, kochani. No, bardzo dużo tych komórek. Tak bogactwo wygląda, moi drodzy. Nie wiem, czy wy też tak macie, jak pierwszy telefon, znaczy nowy jest, to ja go staram się nawet wcale nie dotykać na początek. No ja jebeńka, kochana. No. I dzisiaj urodzinowe jedzonko właśnie. No. I dzisiaj urodzinowe jedzonko właśnie. Boże, ludzie, wymęczona jestem, wykończona. Nawet nie mam siły jeść. I tym będę kończyć chyba vloga. Albo i nie. Jak choruje dziecko, to świat jest niemiły. To jest prawda. No ja biedna dziecinka. Kochane takie. Jaki koszmar, choruje dziecko.